Niemcy w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego zwodowali dwadzieścia dwa nowoczesne niszczyciele klasy Z. Nazwali je nazwiskami swoich bohaterów związanych z marynarką wojenną z pierwszej wojny światowej. Pośród nich było szesnastu oficerów bądź dowódców torpedowców, którzy zginęli w boju, jeden kontradmirał poległy w pierwszej bitwie pod Heligolandem, Leberecht Maas, dwóch oficerów zamordowanych podczas buntu marynarzy w bazie morskiej Wilhelmshaven w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, mianowicie Wolfgang Zenker i Bruno Heinemann. Jeden to Wilhelm Heidkamp, człowiek, który ocalił krążownik liniowy Seydlitz, którego losy przypomniałem w poprzednim odcinku Morskich Opowieści, i jeden szpieg, Hans Lody. Czy był to szpieg na miarę Jamesa Bonda? O nie, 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 na pewno nie. Witam, mam na imię Gregor i zapraszam na kolejny odcinek Morskich Opowieści. Karl Hans Lody urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku w Niemczech. Ojciec, który piastował stanowisko burmistrza w Oldenburgu, a następnie w Nordhausen, zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Dwa lata po nim zmarła jego matka i osierocony Hans dorastał w sierocińcu w Halle. Już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku rozpoczął pracę jako stażysta w sklepie spożywczym, a następnie przeniósł się do Hamburga, gdzie zaciągnął się na żaglowiec Sirius jako chłopak kabinowy. Studiował w Akademii Morskiej w Geestemünde, gdzie uzyskał kwalifikację sternika, a następnie kapitana, po czym wstąpił do Kaiserliche Marine, cesarskiej marynarki wojennej. Pływał na statkach handlowych w charakterze oficera i został wciągnięty na listę oficerów rezerwy tejże cesarskiej marynarki. Musiał niestety zakończyć swoją dalszą morską karierę ze względu na zły stan zdrowia. Znalazł zatrudnienie w Hamburg America Line w charakterze przewodnika wycieczek głównie dla bogatych amerykańskich turystów. Tamże poznał Louise Storz, dwudziestotrzyletnią adoptowaną córkę bardzo bogatego amerykańskiego właściciela browaru Gottlieba Storza.
Podczas jednego długiego rejsu para zdążyła się zakochać w sobie i szczęśliwie zaręczyć. Po zakończeniu tego owocnego rejsu Hans Lody porzucił pracę w liniach żeglugowych i podążył wraz z narzeczoną do Ameryki. Ślub odbył się dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Małżeństwo nie przetrwało próby czasu. Młodzi małżonkowie mieszkali razem tylko przez dwa miesiące. Przez ten czas Hans Lody liczył, że bogaty teść zaoferuje mu prominentne stanowisko w swoim browarze. Niestety tak się nie stało, ponieważ młody małżonek nie miał zielonego pojęcia o browarnictwie, może z wyjątkiem pewnego doświadczenia w spożywaniu złocistego trunku. Aby zapewnić byt sobie i przyzwyczajonej do swoistego luksusu małżonce, znalazł pracę w Union Pacific Railroad w liniach kolejowych jako urzędnik z pensją poniżej stu dolarów miesięcznie. Po zaledwie dwóch miesiącach wspólnego pożycia pani Lody wniosła pozew o rozwód. W uzasadnieniu napisała, że małżonek bił ją, powodując poważne uszkodzenia ciała. Wkrótce po tym Lody wyjechał do Berlina po to, by wrócić po sześciu miesiącach z adwokatem, aby odpowiedzieć na zarzuty małżonki. Co tak naprawdę zaszło i jakich argumentów użył, dokładnie nie wiadomo, ale pozew został wycofany kilka dni później bez żadnego wyjaśnienia. Po kolejnych kilku dniach Lody wrócił do Berlina. Następnie został wniesiony kolejny pozew o rozwód, którego już Lody nie kwestionował i legalnie małżeństwo zostało zakończone w lutym dziewięćset czternastego roku. Prawdopodobnie były teść naszego bohatera zaoferował mu, zaoferował mu dziesięć tysięcy dolarów jako rekompensatę za szybkie i bezproblemowe zakończenie sprawy rozwodowej. W porównaniu do studolarowej miesięcznej pensji urzędnika w amerykańskich liniach kolejowych była to suma tak przekonywująca, że na pewno pomogła ukoić ból serca nieszczęsnego małżonka. To, że zajmuje się osobistymi sprawami naszego przyszłego szpiega, to nie wtrącanie się do prywatnego życia naszego bohatera, czy też szukanie taniej sensacji, ale te wydarzenia będą miały pewne implikacje i to poważne w dalszych losach Hansa Lody.
Po jego powrocie do Berlina Hans zamieszkał w najbardziej prominentnym i luksusowym Adlon Hotel. Jak widać, pieniądze teścia okazały się w tym bardzo użyteczne. W pierwszej połowie dziewięćset czternastego roku, gdy w Europie pokazały się pierwsze oznaki rosnącego napięcia międzynarodowego, niemiecki morski wywiad Nachrichtenabteilung, nazwany w skrócie N, postanowił zintensyfikować swoje działania i zwiększyć liczbę tajnych agentów działających za granicą. Komander Fritz Prieger, dyrektor oddziału N, osobiście spotkał się z Hansem Lody, aby zapytać, czy byłby zainteresowany rozpocząć współpracę z morskim wywiadem, czyli z Wydziałem N, w charakterze tajnego agenta. Odpowiedź brzmiała, że byłby to dla niego zaszczyt i honor i stawia swoją osobę do natychmiastowej dyspozycji. W przeciągu, w przeciągu trzech tygodni podpisał formalną umowę, że w charakterze tajnego agenta będzie wysłany na południe Francji, gdzie będzie zbierał informacje o nastrojach społecznych i wysyłał stosowne raporty do centrali. Jednak nagły wybuch wojny i przystąpienie do niej Wielkiej Brytanii po stronie Ententy spowodowało nagłą zmianę planów. Postanowiono, że Lody uda się do Szkocji, a dokładnie w okolice Edynburga, gdzie w Leith znajdowała się baza Royal Navy i tam będzie zbierał i przekazywał wszelkie możliwe informacje o stacjonujących tam okrętach, pozując na amerykańskiego turystę, który na samym początku wojny utknął w Wielkiej Brytanii. Aby komunikować się z centralą, nasz formalnie już zwerbowany agent miał wysłać listy lub telegramy na kilka prywatnych adresów w Szwecji, Norwegii, Włoszech i U S A. Został wyposażony w oryginalny, tymczasowy amerykański paszport na nazwisko Charles Inglis. Był to autentyczny dokument, który w tajemniczy sposób zniknął z amerykańskiej ambasady w Berlinie. Gustav Steinhauer, naczelnik sekcji brytyjskiej Wydziału N, przed samym wyjazdem Lodiego z Berlina kilkakrotnie kontaktował się z nim, próbując przekazać mu pewne porady i ostrzeżenia na temat jego misji. Ku jego całkowitemu zdziwieniu nasz agent wykazywał się całkowitą nonszalancją, nie zawracając sobie głowy jakimś dodatkowym szkoleniem, treningiem czy też nauką specjalnego kodu służącego do komunikacji z centralą. Jak sam Lody stwierdził, no cóż, prędzej czy później każdy musi umrzeć w ten lub w inny sposób oraz będę świadczył usługi ojczyźnie i żaden inny Niemiec nie może zrobić więcej. Wszystkie inne próby ostrzeżenia wyśmiewał i twierdził, że wszystko będzie dobrze.
Steinhauer uważał, że zdolność Lodiego do wykonania tej misji była praktycznie zerowa i ostrzegł swoich zwierzchników przed wysłaniem na terytorium wroga tak niewydarzonego agenta. Oczywiście nie wysłuchano owych ostrzeżeń, biorąc pod uwagę olbrzymi entuzjazm kandydata. czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku nasz supertajny agent wyruszył w podróż do Wielkiej Brytanii poprzez Danię i Norwegię. Przybył do Edynburga dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, a więc na samym początku wojny. Zatrzymał się, a jakże w prestiżowym North British Hotel, obecnie Balmoral Hotel, i już dwa dni potem z poczty głównej wysłał telegram do Sztokholmu na jeden z podanych mu adresów, używając w tekście słowa Johnson jako klucza rozpoznawczego, że jest to wiadomość od tajnego agenta. Brytyjski kontrwywiad już od pewnego czasu wiedział, że ten adres to skrzynka kontaktowa, a słowo Johnson jest tajnym kluczem. Nasz superszpieg został namierzony już drugiego dnia swojej działalności, ułatwiając bardzo robotę Anglikom w identyfikacji swojej osoby, podpisując telegram swoim pełnym imieniem i nazwiskiem, pod którym miał występować w Wielkiej Brytanii. Charles Inglis. To tak jak przedstawić się publicznie, mówiąc:
My name's Bond. James Bond.
Hans Lody, jakby coś podejrzewając, pierwszego września przeniósł się do małego, mniej eksponowanego pensjonatu, tak zwanego Bed and Breakfast w Drumsheugh Gardens. Doprawdy majstersztykiem szpiegowskiej roboty była, było wysłanie listu napisanego po angielsku, otwartym tekstem, na spalony już dawno adres w Sztokholmie. Zasłyszane gdzieś plotki, wyssane całkiem z palca na temat sześćdziesięciu tysięcy rosyjskich żołnierzy przybyłych ponoć na pomoc Anglikom z Archangielska i przesyłanych pociągami ze Szkocji na południe kraju, mających ponoć jeszcze śnieg na butach, pomimo że był to jeszcze sierpień. Brytyjski kontrwywiad natychmiast odkrył i przechwycił tą super ważną i super tajną wiadomość, nie rekwirując jej z oczywistych powodów. Hans Lody jako Charles Inglis zaczął wzbudzać coraz większe zainteresowanie w pensjonacie, gdzie przebywał, i przeczuwając nadchodzące kłopoty, dwudziestego siódmego września wyruszył w podróż do Irlandii. Zatrzymał się najpierw w Dublinie, po to, aby przenieść się do małego miasteczka Killarney. W międzyczasie Lody nadal Wysyłał zebrane informacje, oczywiście nadal otwartym tekstem, czasami nawet prosto na adresy w Niemczech. Ponieważ informacje przesyłane zaczęły być coraz bardziej dokładne i prawdziwe, brytyjski kontrwywiad zadecydował o jego aresztowaniu. Nie było to całkiem trudne do ustalenia, gdzie w Irlandii zatrzymał się tajemniczy amerykański turysta, gdyż Lody pozostawił za sobą całą masę wskazówek i śladów, gdzie ma zamiar się zatrzymać. drugiego października Hans Lody jako Charles Inglis został aresztowany pod zarzutem szpiegostwa na rzecz Niemiec. Przy nim znaleziono niezbite dowody jego działalności. Notatnik z nazwami statków i okrętów zatopionych na Morzu Północnym, adresy w Berlinie, Hamburgu, kopie listów, które wysyłał do swojej skrzynki kontaktowej w Sztokholmie. Znaleziono nawet pokwitowanie od berlińskiego krawca z jego prawdziwym imieniem i nazwiskiem. Były to wystarczające dowody, aby postawić go przed sądem. Pierwszy i jedyny publiczny proces o szpiegostwo w Wielkiej Brytanii odbył się w dniach trzydziestego października do drugiego listopada w Sądzie Najwyższym w Londynie, Supreme Court of the United Kingdom. Od samego aresztowania i w czasie trwania procesu Lody zachowywał wysoką kulturę osobistą i wykazywał się dużym spokojem, zdając sobie sprawę, że w procesie o szpiegostwo zazwyczaj wyrok może być tylko jeden, czym zasłużył na duży respekt ze strony Anglików. Odmówił podania nazwiska osoby, która go zwerbowała, był to komander Fritz Prüger, mówiąc: dałem słowo, że nigdy nie podam tego nazwiska i nie zrobię tego. Tego nazwiska nie podam, dałem na to moje słowo honoru. Podczas samego procesu miał miejsce jeszcze jeden niesamowity incydent. Prawie tak jak w tym rosyjskim przysłowiu i straszno i śmieszno. Jako świadek, który miał zidentyfikować naszego agenta, została powołana właścicielka pensjonatu z Edynburga w Drumsheugh Gardens. Kobieta, mająca wskazać na sali podejrzanego szpiega, rozglądała się wszędzie, ale nie tylko na ławę oskarżonych. Co wtedy zrobił nasz niedoszły James Bond? Wstał ze swojego miejsca, uśmiechnął się i pomachał do niej ręką. Tak jak już wspomniałem, Lody swoją postawą podczas procesu wzbudził spory respekt w angielskiej prasie. Jak w jednej z gazet napisano, Lody pragnął stawić czoła swemu ostatecznemu przeznaczeniu jako odważny, uczciwy człowiek o otwartym sercu. Nie było najmniejszej sugestii prośby o łaskę czy łagodny wyrok. Anglicy nie odmówią mu respektu za odwagę, którą okazał.
Po trzech dniach procesu ogłoszono wyrok. Jako winnego szpiegostwa skazano go na karę śmierci. Wyrok przez rozstrzelanie został wykonany w Tower of London. Dzień przed wykonaniem wyroku napisał kilka pożegnalnych listów. W jednym z nich, adresowanym do Commanding Officer of the third Battalion of the Grenadier Guards, dowódcy trzeciego Batalionu Grenadierów, tak napisał: Sir, czuję, że moim obowiązkiem jako niemieckiego oficera jest wyrażenie szczerego podziękowania i uznania dla personelu i oficerów, którzy byli na służbie podczas mojego uwięzienia. Ich uprzejme i taktowne zachowanie oraz koleżeństwo i szacunek wykazane nawet w stosunku do wroga wywołało mój najwyższy szacunek i podziw. Będę wdzięczny za poinformowanie ich o tym. Prawdopodobnie ten list nigdy nie dotarł do jego strażników. W drugim liście skierowanym do swojej siostry w Niemczech, który był pośmiertnie opublikowany w Frankfurter Zeitung, tak napisał: Moi najdrożsi, pokładam w Bogu nadzieję i On tak zdecydował. Moja godzina nadeszła i muszę zacząć swą drogę w Dolinę Ciemności, tak jak wielu moich towarzyszy w tej okropnej wojnie narodów. Pragnę złożyć swoją skromną duszę na ołtarzu ojczyzny. Bohaterska śmierć na polu walki jest na pewno bardziej chwalebna, ale nie tak zadecydował mój los i umrę we wrogim kraju, nieznany i bez rozgłosu. Ale świadomość, że umrę służąc ojczyźnie, sprawi, że będzie lżej umierać. Sąd Najwyższy w Londynie skazał mnie na śmierć za działania konspiracyjne i będę jutro rozstrzelany w Tower. Osądzono mnie, ale umrę jako oficer, nie jako szpieg. Żegnajcie. Niech Bóg będzie z wami. Hans. Pochowano go w nieoznakowanej zbiorowej mogile na cmentarzu w Plaistow. Wnoszono kilka razy prośbę o ekshumację Lodiego, ale były one bezskuteczne. Jak sugerują niektórzy historycy, Lody mógł mieć bardziej kompleksowe motywy niż zwykły hura patriotyzm. Sposób, w jaki zainteresowany starał się pokazać całemu światu jako nieodważny i nieustraszony człowiek honoru, mógł mieć korzenie w wypadkach mających miejsce podczas jego krótkiego i nieudanego małżeństwa z Louise Storz.
Zwłaszcza w sposób, jaki go potraktowano podczas rozwodu, oferując mu pieniądze niejako na odczepnego i traktując go prawie jak chłopca na posyłki. Poważnym uszczerbkiem na jego honorze było też oskarżenie o używanie przemocy wobec małżonki. Nie zważając więc na ewentualne fatalne dla siebie konsekwencje w procesie o szpiegostwo, starał się ze wszystkich sił pokazać, że jest naprawdę kimś wyjątkowym. W latach trzydziestych w Niemczech po dojściu Hitlera do władzy było duże zapotrzebowanie na bohaterów zdolnych poświęcić życie dla ojczyzny, w którą to kategorię Hans Lody pasował jak ulał. To, że był beztrosko amatorskim i żałośnie fatalnym szpiegiem, dla machiny propagandowej Józefa Goebbelsa miało znaczenie marginalne. Zakrojone na niezwykle szeroką skalę uroczystości upamiętniające jego śmierć miały miejsce w Lubece szóstego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku z flagami opuszczonymi do połowy masztu i dzwonami bijącymi w całym mieście. W tejże Lubece wmurowano tablicę pamiątkową poświęconą jego osobie, postawiono mu pomnik, przedstawiając go jako rycerza w zbroi z opuszczoną przyłbicą, symbolizującą szpiegostwo chyba, związanymi rękami i wężem oplatającym jego stopy, symbolizującym zdradę. Nazwano jego imieniem jedną z ulic w Lubece, napisano książkę o nim i wystawiono sztukę teatralną, przedstawiając go jako niezłomnego bohatera. Mimo wszystko Hans Lody nie był postacią jednoznaczną. Niezależnie od motywów miał swoje wzniosłe, ale i groteskowo śmieszne i żałosne chwile. Do jakiej kategorii szpiegów powinniśmy go zaliczyć, pozostawiam Wam do wyboru. Czy do takiej, czy też do takiej,
Where have all the good men gone and where are all the gods? Where's the streetwise Hercules to fight the rising odds? I need a hero.
You're looking particularly beautiful tonight.
You're looking particularly beautiful tonight.
Ching.
lub do takiej,
The nineties.
Actually, my name is Austin Powers. Danger's my middle name.
Austin Powers.
czy wręcz do takiej.
Tajemniczy Don Pedro.
Caramba!
Szpieg z krainy deszczowców.
Pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku zwodowano dla Kriegsmarine nowoczesny niszczyciel Z dziesięć i nazwano go Hans Lody. W przeciwieństwie do swojego patrona okręt ten miał o wiele więcej szczęścia. Przede wszystkim przetrwał wojnę, co dla niemieckiego okrętu z drugiej wojny światowej było już szczęśliwym osiągnięciem samym w sobie. Brał udział w blokadzie polskiego wybrzeża w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Na minach postawionych przez niego na wschodnim wybrzeżu Anglii na Morzu Północnym zatonął polski transatlantyk Piłsudski ze znanym z książki Znaczy Kapitan, kapitanem Mamertem Stankiewiczem. Niszczyciel ten brał udział w akcjach bojowych na Morzu Północnym, w Arktyce i na Bałtyku. Po zakończeniu wojny został przejęty przez Anglików i służył w Royal Navy do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, po czym został złomowany w Sunderland. Tak więc zarówno niszczyciel, jak i jego patron Hans Lody zakończyli swe życie z rąk Anglików. Jeżeli Wam się podobało, to jak zawsze proszę o pozytywne oceny, udostępnienie linku jak największej ilości osób i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na dzisiaj to tyle. Do widzenia i do usłyszenia następnym razem.